I witam, witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto, to już jest druga część wiadomości na dzisiaj, czyli na dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mamy wtorek, no i masę wiadomości, a więc zobaczmy CoinGecko, Bitcoin trzydzieści sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt dolarów. W ostatnich dwudziestu czterech godzinach, sprawdźmy jeszcze raz, trzy dziesiąte w górę. Projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest oczywiście Enjin Coin, pięćdziesiąt jeden procent, będziemy sobie rozmawiać dlaczego, Loopring dziewiętnaście przecinek trzy, Terra osiemnaście przecinek sześć. Projekty, które sobie gorzej poradziły, to jest M T Z dolar minus jedenaście przecinek osiem, The Graph minus osiem przecinek dwa i zero x minus trzy przecinek siedem. Zacznijmy może od Ethereum, który osiąga szczyt tysiąc czterysta dolarów. Widziałem tutaj na, na KuCoinie nawet tysiąc czterysta trzydzieści prawie, przebijając rekord wszechczasów z dwa tysiące osiemnastego roku. Druga co do wielkości kryptowaluta Ethereum osiągnęła właśnie ten poziom. Brakuje zaledwie trzydziestu dwóch dolarów, aby pokonać rekord wszechczasów osiągnięty w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. Jaki to jest rekord? tysiąc czterysta trzydzieści dwa dolary. Więc mamy tysiąc czterysta jedenaście, tak jak mówiłem, na KuCoinie chyba, na Ethereum widziałem, zaraz tutaj jeszcze sprawdzę, tysiąc czterysta trzydzieści osiem nawet było nieoficjalnie, ale wiemy, że to się liczy tutaj akurat średnia z różnych giełd, więc na razie jeszcze takiego oficjalnego przebicia nie mamy, a jeżeli uda nam się przebić ten rekord, niektórzy tutaj wróżą podobne wzrosty oczywiście w skali procentowej do Bitcoina, jeżeli ustanowimy ten poprzedni rekord już oficjalnie. Grayscale Investment kupiło wczoraj dodatkowe szesnaście tysięcy dwieście czterdzieści cztery B T C. Bloomberg twierdzi, że Grayscale jest kluczem do zepchnięcia Bitcoina, a bardziej wrzucenia go na poziomy czterdziestu tysięcy dolarów. Zobaczmy, ile już ma. Szacuje się, że około już trzech procent podaży jest w Grayscale Trust całego Bitcoina. U Today potwierdza tę informację i Grayscale Trust zwiększa swoje zasoby kryptograficzne średnio o dziesięć procent miesięcznie. Tak wyglądają wzrosty w tym przypadku. W ostatnich trzydziestu dniach Grayscale pozyskała sześćdziesiąt tysięcy bitcoinów. No i dlatego tutaj już mają w tym przypadku trzy procent wszystkich wydobytych w tym momencie. Crypto Ninja z Gibraltar rozszerza wytyczne regulacyjne dotyczące wymiany aktywów cyfrowych, czyli regulacja się pojawia też na bardziej, y, rozprzestrzenienie tych regulacji w Gibraltarze. Dlaczego? Bo w miarę nasilania się ostrzeżeń dotyczących regulacji aktywów cyfrowych w Wielkiej Brytanii i Europie, Gibraltar też właśnie zaczyna tutaj rozszerzać swoje już uregulowane ramy technologii cyfrowej księgi, opracowując dziesiątą zasadę podstawową, szczególnie dla wymian aktywów cyfrowych. Ramy te mają stanowić wskazówkę dla tych, którzy mają potencjał do stworzenia ważnych, fundamentalnych koncepcji dla prac innych organizacji międzynarodowych, takich jak Grupa Specjalna do spraw Przeciwdziałania Praniu Pieniędzy, Komisja Europejska i Międzynarodowa Organizacja Komisji Papierów Wartościowych. Dzieje się tak w czasie, gdy aktywa cyfrowe zostały skrytykowane przez Financial Conduct Authority, czyli F C A w Wielkiej Brytanii z powodu braku regulacji lub ochrony oczywiście inwestycji. Więc tutaj widzimy, że Gibraltar też chce udowodnić innym krajom, że regulacje są za pan brat i tutaj nie straszne im, powiedzmy, krytykowanie F C A w Wielkiej Brytanii, bo będą tutaj też podlegać tym regulacjom. Brytyjska N H S, czyli to jest odpowiednik Polskiej Służby Zdrowia, wykorzystuje technologię blockchain do zmonitorowania łańcucha zimnej szczepionki koronawirusowej. Firma twierdzi, że platforma blockchain firmy Hedera Hashgraph zapewni służbie zdrowia zabezpieczony przed fałszerstwami zapis temperatur szczepionek. Firma monitorująca zasoby Aware dostarczy oprogramowanie do śledzenia temperatury szczepionek przez całą dobę, a technologia rozproszonej księgi Hedera zapewni N H S zabezpieczony przed fałszerstwami i skuteczny zapis danych, zgodnie z komunikatem prasowym we wtorek. Początkowo będą to szpitale w South Warwickshire, Stratton upon Avon i Warwick będą początkowo korzystać z tej technologii, a wraz z postępem dystrybucji szczepionek planowane będzie jej szersze wdrożenie, czyli będą testować po prostu na tych szpitalach, jak ten blockchain działa. Widzimy, że tutaj będzie Hedera Hashgraph wykorzystywana do tego. No i wiemy, że te niektóre szczepionki, one muszą mieć minus siedemdziesiąt osiem czy minus czterdzieści stopni, bo wiemy, że już były przypadki gdzieś tutaj w Polsce, gdzie zamrażalka na przykład się zepsuła, tak? I były te szczepionki do wyrzucenia. Także tutaj w tym przypadku akurat będziemy mieć właśnie to podejście Hedery Hashgraph do tego testowania, a potem to będzie wprowadzone, żeby po prostu nikt nie oszukał, że nie były, e, te szczepionki przetrzymywane w jakiejś temperaturze, która musi być utrzymywana. Analitycy prognozują przyszłość X R P, ponieważ Coinbase oficjalnie wycofuje zasoby kryptograficzne ze swojej giełdy. Tutaj mamy pseudoanonimowego analityka Donalda, który mówi swoim stu siedemdziesięciu czterem tysiącom obserwującym na Twitterze, że handlowcy kryptowalut w większości nie widzą możliwości zakupu, pomimo ogromnego spadku wartości monety. Wiele osób pyta mnie o X R P, ignorując wszelkie podstawy, skupiając się tylko na technice. Obecnie odbicie jest żałosne. Nikt nie korzysta z okazji, by kupić X R P z osiemdziesięcioprocentowym rabatem, poniżej niskiego cyklu, niedźwiedzia struktura rynku, może powyżej czerwonego, poniżej nie ma mowy tutaj w tym przypadku. Inny analityk Credible Crypto jest znacznie bardziej optymistyczny. Trader mówi, że jego załoga licząca dziewięćdziesiąt sześć tysięcy obserwujących X R P ma wyraźną ścieżkę od obecnej ceny dwudziestu dziewięciu centów do co najmniej trzydziestu ośmiu po odbiciu się od wsparcia. Trwało to trochę dłużej niż oczekiwano, ale tak naprawdę nie jest to dużo czystsze niż to, co jest pokazane na wykresie.
Dramatyczny spadek X R P rozpoczął się po tym, jak amerykańska, to już wiemy przecież, S E C oskarża Ripple. No i po której stronie jesteście właśnie? Czy nie warto właśnie w tym wypadku, jak to często się mówi i dzieje w świecie krypto, żeby nie kopać leżącego, a pomagać leżącemu, bo właśnie wtedy, gdy już wszyscy myślą, że coś spada, nagle może być inaczej. Hmm. To jest też ciekawa rzecz, o której usłyszałem oczywiście o X R P, ale dajcie znać wasze zdanie w tym momencie. Pewnie wielu z was trzyma w razie W X R P. Jed McCaleb sprzedaje dwadzieścia osiem przecinek sześć miliona X R P po dwudziestopięciodniowej przerwie. Były dyrektor do spraw technicznych Ripple i współzałożyciel oczywiście projektu wznowił sprzedaż ostatnio. Według tweeta Leonidasa Hadjiozu osiemnastego stycznia Jed McCaleb sprzedał właśnie tą kwotę, dwadzieścia osiem przecinek sześć miliona monet X R P. To była jego pierwsza sprzedaż po właśnie tej przerwie. dwudziestego trzeciego grudnia według danych ze strony analitycznej Bithumb McCaleb sprzedał jedenaście milionów X R P, po czym zamilkł, czyli od dwudziestego trzeciego grudnia do osiemnastego stycznia nic nie sprzedawał, po czym tutaj Leonidas mówi, że w końcu sprzedaje. Nie jest to pierwsza przerwa w sprzedaży X R P dokonana przez McCaleba. Y, uważa, że tym razem McCaleb mógł skonsultować się ze swoimi prawnikami lub wstrzymać sprzedaż z wielu innych powodów. Jed wstrzymał sprzedaż w przeszłości, aby umożliwić sprzedaż organizacji charytatywnej, na rzecz której przekazał X R P. Tym razem jednak wstrzymał sprzedaż zaraz po procesie. Nie ma sposobu, aby dowiedzieć się, dlaczego wznowił. Mógł poczekać na radę swoich prawników lub z miliona innych powodów. Także nie dowiemy się dlaczego zaczyna sprzedawać kolejne X R P. Może, tak jak on tutaj sugeruje, dowiedział się od prawników, że jest taka opcja, no albo po prostu wychodzi z X R P ze swoimi torbami. Wypłaty kryptowalut w Chinach wyniosły ponad siedemnaście miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym roku. Pomimo nieprzychylnej polityki kryptograficznej w Chinach, kraj nadal odnotowuje największy odpływ kapitału za pośrednictwem kryptowaluty, ponieważ obywatele używają krypto do ochrony swoich funduszy przed słabnącym juanem. W części raportu zauważono, że w marcu dwa tysiące dwudziestego roku inwestorzy przenieśli największą liczbę B T C z Chin z ponad stu siedemdziesięciu dwóch tysięcy bitcoinów. Ponadto, gdy bitcoin początkowo osiągnął najwyższy poziom w historii w dwa tysiące siedemnastym roku, w grudniu dwa tysiące dwudziestego z Chin wyprowadzono rekordową wartość dwa i pół miliarda dolarów. Jednym z głównych powodów ułatwiających te nieregulowane odpływy jest słaby juan. Wojna handlowa między U S A a Chinami jest jednym z czynników, które doprowadziły do dewaluacji juana. W rezultacie chińscy obywatele i inwestorzy zachowują swoje bogactwo w bitcoinach i innych aktywach kryptograficznych jako sposób na zabezpieczenie swoich funduszy przed właśnie słabnącą walutą. W międzyczasie Pekin ma również ścisłą politykę kontroli kapitału. Chiński rząd nałożył roczny limit zakupu walutowy w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów, aby zapobiec ucieczce kapitału. Pamiętamy Wenezuelę, podobnie tam chyba było, jeżeli chodzi o ile można kupić, albo podobne minima się tam wydarzały. Tak samo chyba Rosja wprowadza podobne minima w tym przypadku. Więc tak naprawdę krajobraz kryptowalut w Chinach został poddany niekorzystnym regulacjom. W dwa tysiące siedemnastym roku władze umieściły plik ogólny, zakaz od pierwszej oferty monet I C O i kryptowaluty. Pomimo zakazu adopcja kryptowalut w regionie rośnie. Czyli te regulacje nie za wiele dają, można powiedzieć, w tym momencie w Chinach. Portfel kryptowalut Trezor ostrzega użytkowników przed aplikacją, która, można powiedzieć, udaje tą prawdziwą na Google Play. Doppelganger, jak tutaj nazywałem, czyli kopię ich aplikacji. Fałszywa aplikacja Trezor została pobrana przez co najmniej tysiąc osób ze sklepu z aplikacjami na Androida Google Play. Trezor, główny dostawca sprzętowych portfeli kryptowalut, właśnie ostrzega przed tym, że ta właśnie aplikacja, którą pokazują w Google Play, to nie jest ich. Mobile Manager Wallet, Trezor, Trezor kropka I O by Satoshi Labs Finance, gdzieś tutaj z boku macie też, zobaczcie, recenzję tego. Wygląda na bardzo dobrą, pięć gwiazdek, także uważajcie, bo to nie jest wtedy... Najlepiej wejść sobie na Trezora, na Twittera i dowiedzieć się dokładnie, skąd ściągać, z jakich aplikacji, a nie gdzieś tutaj kopie po prostu dodawać. I to nie pierwszy raz, kiedy tak się zdarzyło, bo już w dwa tysiące dziewiętnastym roku Cointelegraph poinformował o złośliwej aplikacji Google Play imitującej portfel Trezor. Aplikacja została znaleziona przez antywirusów ESET, który powiedzieli, że spodziewają się, że w miarę rozwoju rynku kryptowalut do sklepu z Androidem trafi więcej oszukańczych aplikacji kryptograficznych. Blok o numerze sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć ma tę mrożącą krew w żyłach wiadomość. Jaka to jest wiadomość? Sprawdźmy sobie. A więc ktokolwiek był odpowiedzialny za jej wyprodukowanie, zakodował przerażającą wiadomość z Biblii, która brzmi przerażająca. Hmm, to jest ciekawe. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Linia pochodzi z listu do Rzymian, szóstej księgi Nowego Testamentu. Został osadzony w skrypcie op return, który umożliwia przechowywanie do osiemdziesięciu bajtów danych. Warto zauważyć, że adresy wyjściowe zawierają również słowa Bóg i Biblia. A więc najsłynniejsze tajne wiadomości Bitcoina, mamy tutaj też przypomnienie, jakie były wcześniej. Więc mamy te z Genesis Block z trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku. Potem mamy z dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego, gdzie też mieliśmy blok Reuters dwa tysiące dwudziesty, dolar gwałtownie spada w związku z nadziejami na bodźce w U S A. Bitcoin osiąga szczyt wszechczasów. No i teraz mamy Bitcoina jako nową religię. Oczywiście zawartą w nowym bloku. Nową? No nie wiem, czy taką nową i nie wiem, czy zatrważająca wiadomość, można powiedzieć krew w żyłach wiadomość, no bo cytaty z Biblii do takich, przynajmniej w moim przypadku, albo w mojej wiedzy, nie należą. Czy Ripple kiedykolwiek wyemituje stablecoina? Firma wstępnie zbadała kryptowaluty z ustaloną ceną. Token X R P firmy Ripple jest poddawany kontroli prawnej, co podnosi kwestię strategii uzupełniających. Ripple wyraził zainteresowanie stablecoinami bankowymi C B D C, chociaż Ripple może obsługiwać stablecoiny innych firm, jest mało prawdopodobne, aby firma wyemitowała monetę podobną do Tether, do ogólnego obiegu. Gdy Ripple stoi w obliczu pozwu ze strony amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych, jedną z opcji jest skierowanie uwagi firmy na stablecoiny i waluty cyfrowe banku centralnego C B D C, gdy X R P zostanie poddane kontroli. Ripple wyraził w przeszłości zainteresowanie C B D C. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku Emi Yoshikawa, starszy dyrektor do spraw operacyjnych globalnych Ripple, stwierdził, że X R P nie konkuruje ze stablecoinami ani C B D C. Dodał, że X R P jest uzupełnieniem stablecoinów i może pomóc w rozliczeniu. Później w listopadzie dyrektor generalny Ripple Brad Garlinghouse przyznał, że wiele banków centralnych analizuje X R P Ledger jako technologię open source do emisji stablecoinów. Zauważył, że chociaż Ripple nie był bezpośrednio zaangażowany w te działania, firma starała się pomóc tym bankom. W odniesieniu do obu tych oświadczeń Ripple ponownie zapewnił w styczniu tego roku, że zamierza zapewnić neutralny składnik pomostowy dla C B D C, tak jak nadchodzący chiński yuan cyfrowy. Jednak plany w te w dużej mierze zależą od X R P jako waluty pomostowej, co oznacza, że strategia prawdopodobnie nie wyprze samego X R P. Banki mogą już emitować własne stablecoiny na X R P Ledgerze, jak to wyjaśnił dyrektor techniczny David Schwartz na początku tego miesiąca. Według Schwartza banki muszą po prostu połączyć się węzłem i zdeponować własne wsparcie finansowe, aby to zrobić. Schwartz przyznaje, że Urząd Kontroli Walut O C C udzielił bankom amerykańskim pozwolenia na udział w sieciach stablecoin. Oznacza to, że Ripple jest w lepszej sytuacji niż kiedykolwiek, aby zachęcić banki do wydawania nowych tokenów X R P Ledgerze. Więc alternatywa Tether jest mało prawdopodobna. Oczywiste, że Ripple nie zamierza emitować własnego stablecoina do ogólnego obiegu. Jest bardzo mało prawdopodobne, aby firma wprowadziła monetę porównywalną do Tether, D A I czy U S D C. O wiele bardziej prawdopodobne jest, że prywatny bank lub bank centralny zbuduje stablecoina na X R P Ledgerze, co byłoby decyzją podobną do planów Ukrainy dotyczących budowy stablecoina na platformie Stellar. Jednak tego rodzaju rozwój niekoniecznie przyciąga trwałą uwagę Ripple, jeśli firma nie będzie kontynuować relacji. W świetle tych faktów Ripple najprawdopodobniej nadal będzie koncentrować się na rozliczeniach w ogóle, a nie w szczególności na stablecoinach, nawet jeśli status prawny X R P jest badany w sądzie. Także widzimy, że tutaj raczej stablecoin nie wchodzi w rachubę na budowanie samego stablecoina poprzez Ripple. Bardziej banki centralne mogą użyć Ripple do tego, żeby zbudować tak jak na Stellarze. Przeczytaliśmy właśnie w tym artykule. Na eToro można wygrać nagrodę w wysokości pięciuset dolarów dla kont kryptograficznych. To jest jedna z wielu promocji, które pojawiają się na eToro w tym roku, zapowiedziawszy pod koniec dwa tysiące dwudziestego. Potrwa do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego i jest dostępny wyłącznie dla inwestorów będących rezydentami Stanów Zjednoczonych. Także nie dla Polaków, powiedzmy tutaj w Europie czy, czy gdzieś indziej, tylko Stany Zjednoczone. Jeżeli ktoś mieszka, może skorzystać. O co chodzi? Aby zabezpieczyć nagrodę w wysokości pięciuset dolarów, wystarczy założyć konto na eToro, zdeponować na nim środki i otworzyć w swoim portfelu transakcje kryptowalut o wartości co najmniej pięciu tysięcy dolarów. Sam proces otwierania konta jest prosty, ponieważ wystarczy podać nazwę użytkownika, adres e-mail i ustawić hasło i wykonać prosty proces K Y C. Gdy wszystkie te kryteria zostaną spełnione, automatycznie otrzymają pięćset dolarów na saldo konta handlowego, które będzie wykorzystywane do zawarcia większej liczby transakcji, czyli No szkoda, że takich, powiedzmy tutaj, e, ofert nie ma na rynek europejski, ale widzimy, że w Stanach Zjednoczonych cisną ostro na, na kryptowaluty, więc możecie po-, powiadomić rodzinę, mówię, w Stanach Zjednoczonych, czy macie kogoś o takiej ofercie na eToro, no i wtedy może ta osoba faktycznie uzyskać te pięćset dolarów. A jeśli śledzicie na koniec jeszcze Cardano, Charles Hoskinson, dyrektor generalny I O H K, Data udostępnia Open Source Cardano Plutus. Kluczowe testy warunków skrajnych inteligentnych kontraktów Cardano zaplanowano na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a dokładniej według pana Hoskinsona Plutus, środowisko inteligentnych kontraktów specyficzne dla Cardano, będzie gotowe do testów warunków skrajnych w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, po zablokowaniu i załadowaniu klubu firm gotowych do budowania na Cardano. Baza kodów Plutusa będzie dostępna w repozytoriach open source. Także widzimy, że cena Cardano ostatnio też ruszyła w górę. Niekoniecznie taktyka. Zawsze w tym Cardano słyszymy, że będzie coś, więc będzie tymczasem w marcu, czyli będzie i będą testowane w marcu już te usługi smart kontraktów. Dobra, mamy to, mamy kolejną porcję wiadomości. Życzę Wam wspaniałego dnia. Raz jeszcze widzimy się po północy. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.